Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj tak sobie myślałem, co by tu wrzucić, co może się nadawać na ten piękny wieczór, bo ja jak zawsze nagrywam wieczorem i pomyślałem sobie, że trzeba by uderzyć w nuty soundtracków, muzyki i fajnych, pozytywnych dźwięków. I pomyślałem sobie, co by pasowało, nie? Co by pasowało. I myślę, że trafiłem na coś takiego. Chciałbym Wam polecić kawałek z Octopath Travelera dwójki z soundtracku. Nazywa się on Kite Time. Ewentualnie drugą nazwą, która było Cait Battle. Nazwa będzie też w opisie filmiku. Możliwe, że się uda z linkiem do tego soundtracku. I muszę Wam powiedzieć, że no, jest to dobre. Dobre, szczególnie, że jest inne, ciekawe, pełne werwy i pozytywnego nastroju. Jak ja pierwszy raz ją usłyszałem w grze, to się zakochałem, nie? I się zastanawiałem, jak ja znajdę tą muzykę gdzieś w soundtracku. Ale udało się ją znaleźć, bo ona przy okazji jest rzadką, w grze się rzadko spotyka, bo jest to muzyczka do specjalnego przeciwnika, który mi się go jeszcze nie udało pokonać, dlatego że on słabe postacie i trzeba wiedzieć, może gdybym poczytał o nim, to bym wiedział, na co jest na przykład podatny i może bym go tak złapał. Natomiast spotkałem go na razie chyba tylko raz czy dwa i nie da się go tak chyba z marszu rozwalić, a przynajmniej nie na moim poziomie, więc mi uciekł. A jest to coś w rodzaju takiego, wiecie, jak mieliście w Diablo te gobliny takie z workami złota, to powiedzmy, że tu jest on jest takim jakby kotem w umaszczeniu tygrysa, właśnie z workiem, nie? I no jest to dobre. Jest to dobre. Polecam zobaczyć. A przy okazji jestem ciekawy, co wy tam słuchacie, jakie najnowsze soundtracki usłyszeliście, bo nie mówię, że z nowych gier, nie? Bo można też usłyszeć soundtracki ze starych gier pierwszy raz, albo tak, nawet nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, jak czasami duży ładunek jest w soundtracku. Czy zdarzało wam się odpalać soundtracki tak, żeby przypomnieć sobie albo usłyszeć jeszcze raz to, co się w grze brzmiało, bo to też czasami otwiera zupełnie inne pokłady w pamięci, nie? Z muzyką gdzieś tam te synapsy się łączą i powstają ciekawe wspomnienia.
Mam parę gier, które wiążą mi się mocno z soundtrackami. Mam gry, które najpierw słuchałem soundtracki, a później grałem. Mam gry, mam soundtracki, które zmieniły moje podejście do muzyki, trochę mnie otworzyły. I no jest tego trochę. Lubię czasami sobie coś wsadzić. Ostatnio wsadziłem sobie ze starych rzeczy. Też może nie będę wam mówił co, może to będzie na kolejny odcinek, ale coś z takiej przygodówki klikanej, nie? Z takiego czegoś, co już raczej się w to nie gra, nie? Przynajmniej ja nie grywam już w takie przygodówki jakby klikane, że na jednym ekranie jakaś postać się porusza i coś robi, nie? No ale no to może coś będzie. Także co? Tyle. Tak naprawdę widzę, że mój właśnie budzik zakończył odliczanie. Minęły 4 minuty. Pora kończyć. No i co? Do usłyszenia niedługo w kolejnym Zajarzyłem.